Cześć kochani, witam Was gorąco na moim kanale i zapraszam dzisiaj na krokiety ziemniaczane ze szpinakiem i żółtym serem, czyli wyjątkowe danie idealne dla wielbicieli szpinaku. Zapraszam do oglądania filmu. Składniki. Na patelnię z rozpuszczonym masłem wrzucamy mrożony szpinak i dusimy go na małym ogniu do momentu odparowania wody. Od czasu do czasu mieszamy, po czym zdejmujemy z ognia i studzimy. Do dużej miski przeciskamy przez praskę ugotowane i wystudzone ziemniaki. Do ziemniaków dodajemy wystudzony szpinak, starty ser, jajko, przeciśnięty przez praskę czosnek oraz mąkę. Całość doprawiamy do smaku solą i czarnym pieprzem. Dłonią wyrabiamy ciasto ziemniaczane. Następnie lekko zwilżonymi dłońmi formujemy z ciasta owalne krokiety. Krokiety panierujemy w bułce tartej, po czym smażymy na patelni z rozgrzanym tłuszczem z obu stron na złoty kolor. Usmażone krokiety odsączamy z nadmiaru tłuszczu na papierowym ręczniku. Po więcej pysznych przepisów zapraszam na mój kanał Smakowite Dania oraz na stronę smakowitedania.com.